O,
Nareszcie.
No pięknie, Boża ryba jest.
mordo.
Ja już trochę wiarę powiem ci.
A.
Siedem dych jest na bidę.
Ale piękny. Ta wędka to wytrzyma?
No dobra, i teraz opowiadaj, jak warszawska Wisła ogólnie?
No powiem ci, że przed chwilą już traciłem nadzieję.
Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Sebastian Kowalczyk. Taka jest bardzo niezwykła sytuacja, bo y, jesteśmy gośćmi u towarzysza y, Gugały. Y, no właśnie mamy problem, bo mieliśmy być, słuchajcie, mieliśmy być y, o świcie na rybach. No to prawda, żeśmy no może tak troszeczkę wczoraj y, się za bardzo integrowali, no ale no my wyglądamy rewelacyjnie, naprawdę, bardzo dobrze się czujemy.
Turka.
No ale Gugała,
Otwier. Nie wiem, co się stało z tym chłopakiem. No taki się miły wydawał, taki spokojny. Mówił, że on wstanie pierwszy.
no.
Jaki dziś dzień tygodnia?
Już jesteśmy w komplecie, dojechał y, Tomek Felikante tutaj do nas i za chwilkę ruszamy, sprzęt już prawie popakowany. A co będzie nad Wisłą, to nie wiem, zobaczymy za chwilę.
Grube bolenie czekają.
Jesteśmy grubi, to będą również grube ryby. Wszystko dobrze? W kibelku byłeś? Tam wszystko ok?
Byłem, umyłem się nawet na ryby, bo ryby lubią czystość.
Byłeś? To jest rzecz sporna oczywiście, bo niektórzy twierdzą inaczej, ale zobaczymy. Dobra, bez przedłużania, słuchajcie, o co ogólnie chodzi? Łukasz nagrywa materiały najczęściej o łowieniu karpi, karasi, leszczy, jakichś tam dziwnych rybek, robi tam zasiadki różne. No wiem, bo oglądam czasami. A tutaj jest taki pomysł ogólnie, aby go zachęcić i przekonać do łowienia typowo rzecznych ryb. Boleni, sandaczy, sumów, to troszkę mu tu pokażemy i mam nadzieję, że niedługo na Łukasza kanale będą takie materiały się pojawiać, bo oni tam mają bardzo fajny odcinek Wisły, na który ja też bardzo chcę przyjeżdżać w przyszłości. No i może dzięki temu chłopaki miejscówki rozpracują już, no.
Ja, jeżeli coś mogę powiedzieć, ja po prostu nie potrafię łowić boleni, nigdy mnie nikt nie nauczył. Jak widziałem, jak się u nas łowi, to polega na tym, że się szybko rzuca, szybko zwija cały czas. No tak jakoś mnie to nie bawiło, no ale jak mi ktoś pokaże, to nie mówię nie, czemu nie?
A tutaj będziemy akurat na takim miejscu, gdzie te bolenie można łowić też troszeczkę inaczej i to też warto pokazać.
Boleniowe klasyki.
A dużo masz tego piwa? Stado kormoranów.
Piękne jest.
Czytała Krystyna Czubówna.
Są kormorany, jest ryba.
Weszła ryba?
Mam nadzieję, że coś złowię. Zapłaciłem sześćdziesiąt złotych za to, żebym tutaj mógł wędkować. To jest mało, ale jednak dużo.
Tak, bo Gugała na razie niewiele bierze.
I tysiąc dwieście kosztów operacyjnych.
Tak.
I dychę za reklamę Lurlidera oczywiście, nie?
<laughs> dziesięć złotych wrzucam. Idziemy we trzech pierwszego maja na rozpoczęcie sezonu. Oni poszli tam, a ja tu na skróty. Skakuję przez tylko mnie, szybko muszę złowić pierwszego bolenia. W pierwszym rzucie pach. I to była taka klątwa. Od tamtej pory mam problem z boleniami na Wiśle. W pierwszym rzucie pierwszego maja złowić bolenia to jest przekleństwo.
I
No.
Ale co to kurwa jest?
O, pekielek!
O, to są, pokaż, to są nasze warszawskie przysmaki.
Pierwszy pekiel w życiu.
Kurde, myśl, myślałem, że filet.
Pierwszy pekiel, brawo, jesteś rozdziewiczony. To się zębami ściąga.
To jest, czy to jest to, co myślę?
Tak.
Tak, sraj taśma, no.
Żartujesz.
Nie.
Nie. <laughs>
Przyzwyczajaj się.
Nie, piękna jest Wisła, ale papier jest obrzydliwy.
Fajne miałeś dzieciństwo.
Ja jeszcze taki kawałek wyciągnąłem z takim czerwonym... Nie będę was obrzydzał może.
Koledzy się obśmiali, obśmiali, ale jazie to uwielbiały. A brzany to kochały wręcz. Widzieliście, co zrobiłem? Ogólnie jak jest, jak jest zaczep, to nie ma co się szarpać, lepiej jest odpuścić parę metrów plecionki. I ta plecionka bardzo często, czy gumę, czy woblera przy takim nurcie po prostu wyrywa z nurtu. Pamiętajcie o tym. Zaoszczędzicie trochę przynęt. Nasz dobry warszawski papier toaletowy, pięknie. Tak, tak, wiem, mamy awarię, ale wyobraźcie sobie, moi kochani, że w tym momencie łowimy powyżej oczyszczalni Czajka i powyżej zrzutu ścieków na Burakowie. Skąd więc na tym odcinku warszawskiej Wisły po każdej burzy i obfitych opadach deszczu w wodzie bierze się papier toaletowy, zużyte podpaski i stare kondony? Według M P W I K dziesięć razy w roku można w sytuacjach awaryjnych troszkę główienka popuścić prosto do wody. Uwierzyłbym w te dziesięć razy, gdyby tylko dziesięć razy w roku padało. Taką mamy w Warszawie Europę i proszę nie politykujcie mi tu w komentarzach, bo nie po to wam o tym mówię. Takie są po prostu fakty. No, chłopaki mają rybę.
Słuchajcie, jest pierwszy boleń.
Tak.
Ma.
Adaś złowił.
Oż ty, jaka siedemdziesiątka, człowieku.
O kurde! Wow!
Siedem dych jest na bidę.
Ale piękny. <laughs> Hahaha, gratulacje, panie.
Jest! Czempion wrócił!
A jak mi mówi, nie nagrywaj, nie nagrywaj, bo mały.
Jak kalocha, człowieku!
Patrz, Lucio, zobacz.
Masakra.
Zobacz kolor woblera.
Ale co, on całego połknął? Nie, nie, tylko, tylko.
Nie, pod samymi nogami. Widzę go, widzę, widzę, widzę i tak trzymam, trzymam.
Aha.
Zakręcił?
Ale pysk.
Ale widziałeś wolę?
Na stopa.
Patrz, jaka torpeda.
Buzi było?
Nie było.
Nie było. Poszedł.
Pięknie.
Pięknie.
siedem jeden.
Ty, ale on jest, nie chce się podzielić, chociaż jakby temu Łukaszowi dał złowić, kurde.
Oczywiście mógłby się podzielić.
No, nieładnie on się zachowuje.
Bardzo nieładnie.
Niekulturalnie.
Znaczy wiesz, pokazał po prostu, kto rządzi na rejonie.
A, a tam są chłopaki, okej. Łukasz, to są te boleniowe kolory teraz, takie boleniowy seledyn.
Boleniowy kolor, no. I na stopa pod samymi nogami.
Nie do końca na stopa, ale powiedzmy, że na stopa. I nie jest to boczny trop.
Kur... Za się nie wciął.
Nie, ryba. A. Adaś robi bardzo fajne woblerki, łowne, no, bo też nimi łowię od jakiegoś tam czasu. Tam czasami Gugi da mi sztukę albo dwie, oczywiście z niechęcią, bo, bo wiecie jaki on jest ogólnie.
Trzy.
Ale słuchajcie, y, jakbyście chcieli sobie takiego woblerka kupić, to linki są pod filmikiem. Tam w opisie znajdziecie.
I robi, robimy to po godzinach i zbieramy wędkarzy na zapis. Każdy, kto się zapisze, jak tylko partia wyjdzie sto dwieście sztuk, to od razu ma na dzień dobry.
To znaczy co? To znaczy, że to nie można sobie wejść i kupić od ręki?
Nie, bo to jest towar deficytowy i schodzi w pół godziny.
Biznesmeni kolejni.
Jest druga ryba. U Adasia.
Przepraszamy za zamieszanie.
Panią nie złówcie.
Przy ładnych kobietach lepiej się łowi.
Pewno boleń. No już tam widać. Adaś, jednak ty to specjalista jesteś.
Ksywa Champion zobowiązuje, co?
No.
Co? Jaki grubo.
To jeszcze większy. No popatrz.
Jaki gruba.
Tak się robi na morzu.
Nie, jaki pstrąg, boleń.
Boleń. Haha.
Słuchajcie, jak będziecie kupować yy, śpiochy, spodniobuty, wszystko jedno, to zawsze sprawdzajcie, czy jest system dobry sik. System dobry sik to jest takie krzyżowe zapinanie szelek. Zapinacie sobie tutaj, to ściągacie i sikacie. A nie to, że to wam gdzieś ucieka i potem jest o Jezu, Jezu, Jezu. System dobry sik. W dobrych sklepach wędkarskich.
A propos systemu sik, ja bym chciał jeszcze dodać, że jak tu zapinamy, to sikamy szybko, bo jak sikamy za długo, to odcina dopływ krwi do mózgu, można stracić przytomność.
A jak się sika na rafie, może być to śmiertelnie niebezpieczne. Nie no, faktycznie, Adaś jest mistrzem, właśnie ciągnie trzeciego. Ha, nieźle. Nie. Ładny.
A podbierak?
Co ty kamerę przyniosłem, po co podbierać?
Ale ładnie.
Ładny, ładny, no. O.
W ręku ci go do...
Nie. siedemdziesiąt. O, wypiął się.
Wypiął się elegancko.
No, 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 no.
Dziękuję, pozdrawiam.
A zdjęcia nie chcesz?
Nie. Nie zdjęcie, chcę chodzić,
Dobra.
Co, nie dali ci złowić ryby?
mierzymy. Mierzymy.
Nie, na razie nie.
Nie.
Chłopaki, weźmiecie się za robotę, tylko chodzicie, nagrywacie.
No popatrz. To tutaj może go daj na trawkę.
Ja nie mam miarki, wiesz?
Chodź, tam jest miarka.
No chodź, bo tam już przejdę.
Gugi, to ty się weź za robotę.
Weź chrust, Lucia.
Prawdziwy sumiarz nigdy się nie śpieszy. Przyjdzie sekunda, że może i mi się stanie.
Zobaczcie, niestety się zapiąłem woblerem, ale całe szczęście Gugi wie, jak się z mężczyznami obchodzić.
Ryba dnia.
O, wyszedł. No,
O,
Nareszcie.
No pięknie, Boża ryba jest.
mordo.
Ja już trochę wiarę powiem ci.
O!
A!
Kurwa, może wo wąs.
Wiesz co, jak su na suma mi to chyba też bardziej. Bo już tak przymurował.
Ja muszę poprawić wędkę, przepraszam chwilę.
Wiesz, bo on w nurcie stoi.
Będzie ciężko.
Rę ręką łap szpulkę, jak za bardzo.
Ale...
Dobra, muszę nagrać te emocje.
Tak, to sum będzie.
Sumę.
Ty, coś nacisnąłem, bo zoom się zrobił, to co powiem?
Co, co, daj, pokaż, czekaj.
Dobra, zajmij się rybą, ja nagrywam dlaczego. Olej to.
No, nie jak chcesz.
Właśnie.
Ja muszę mieć nagrane, chłopie, bo to tyle.
Ręką szpulkę łap, jak idzie za bardzo.
Pa.
Znaczy, możemy się przejść tam w
To myślisz, że to boleń?
No, no.
ogóle, możemy się przejść delikatnie, bo jak on jest za tymi gwarami, to wie.
Jedna ryba, trzy kamery. Do czego to doszło?
Dobry wędkarz to go kręci.
Więcej kamerzystów jak ryb.
A tu musi tego ziomka przejść. Tak, tak.
Prosimy kolego.
A, kurczę, daleko.
O Jezu. Znowu się zasapie.
Tylko jeszcze nad Wisłą zabieramy.
O. Tak. No.
Sum będzie chyba.
Boleń dziewięćdziesiąt pięć.
O, ja boję się, że w ten kamień tutaj.
Sum będzie.
Sumę w sumie. Możliwe, że sumę. To idzie?
No stoi.
Tam?
A nie w zaczepie?
Nie wiem, czy za kamieniem nie jest.
Nie, dobra, już dalej nie pójdę.
Nie, nie, jest, jest, jest.
Sumę, sumę.
Jest?
Sum. Będzie.
O no, jest, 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 widać.
Mam nadzieję, że ta wędka to... Na razie nic nie mogę zrobić.
Stoi za kamieniem.
Ta wędka to wytrzyma?
No dobra, i teraz opowiadaj, jak warszawska Wisła ogólnie?
No powiem ci, że przed chwilą już traciłem nadzieję.
O!
Aha.
Uciął.
Uciął luciął.
I straciłem. <laughs> Nie, żartuję.
Eee,
Podjarałem się teraz. No kurde, no co ja poradzę.
kurczę, nie wiem jak to skomentować ogólnie. Ale tak bywa, to jest Wisła, no.
Ja pierdzielę, no trudno.
Oddawaj woblera.
Kawał ryby. Ta, Gugała ci fakturę za woblera jeszcze wyślę. Nie małą. Na uspokojenie nerwów spróbuj drinka po warszawsku. Powiedz, czy dobry.
Buda, buda, buda.
Pietruszki.
Buda, buda, buda.
Pietruszki.
Zdrowe.
Mocny.
Mocny.
Ale kiwi chyba, tak?
O, kiwi, kolor kiwi każdą rybę ożywi.
Ale smaczny. Przyzwoity. No za tego suma, no wygrał, na tym polega wędkarstwo.
Tak jest.
Raz się wyciąga, raz nie.
Raz się wyciąga, a raz się...
No ale poszedłem jeszcze raz za Dasiem z nowym woblerem. Pierwszy rzut, bam. Uderzenie. No i co, ale powiem wam, że złapałem apetyt na jutro. I na pewno jeszcze tutaj wrócimy. Będę chłopaków cisnął, żebyśmy tutaj przyjechali. Mieliśmy na pstrągi jechać, ale jak się mają pstrągi do takich bydlaków? Ach, jest pięknie.
Słuchajcie, mordeczki, nie odpuszczamy. To naprawdę był bardzo fajny dzień, działo się dużo, ale to nie koniec emocji. Zostajemy na noc. Yy, tylko na chwilę żeśmy tak przycupnęli sobie w knajpce, aby się napić piwka, schłodzić się troszeczkę. Yy, jutro kolejny dzień. Dzisiaj kończę odcinek, bo nie chcę, aby był za długi, więc yy, zobaczycie kontynuację. No i zobaczycie całkowicie inną wersję na kanale Łukasza.
Zapraszam, wbijajcie. Zobaczycie moim okiem, jak to wyglądało.
A i to, towarzysz Górała z Wędkarskiego Sztosu też coś tam nakręcił.
Tak, yy, same cholery, taka, taka, taki creme de la creme po prostu.
Creme de la creme i przepisy ogólnie, jak dobrze przyrządzić smaczny wiślany filet.
Bez zbędnego gadania.
No więc widzimy się niebawem. Trzymajcie się. Cześć.